Oficjalnym bukmacherem portalu Swojska Piłka jest BETFAN. Rejestrując się i grając z kodem Swojska Pilka wspierasz nasz portal. Link w opisie. Pokaż, że podoba Ci się to, co robimy. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Możesz także wesprzeć Swojską Piłkę w serwisie YouTube lub Patronite i zyskać dostęp do materiałów premium.